W tej lekcji rozważymy znaczenie wiary, zwłaszcza w odniesieniu do manifestacji naszych pragnień.
Wszystko zaczęło się od myśli, czyli od słowa Bóg pomyślał o wszechświecie oraz człowieku, wypowiedział stanowcze polecenie niechaj się stanie, nazywał to, co miało się stać i wykonało się. Człowiek będący co do swej natury tożsamy Bogu, jeśli tylko będzie pewien, czego chce i precyzyjnie to nazwie, oraz zaufa swojemu własnemu słowu, powoła do istnienia to, czemu nadał imię, nazwę.
Oto punkt wyjścia do budowania świadomości obfitości oraz kształtowania świata według naszych ideałów. Każdy z nas ma potrzebę ufania czemuś lub komuś. Taka jest nasza natura. Pytanie, czy mamy świadomość, że wiara, zaufanie jest jednym z dwóch filarów obok energii kształtowania okoliczności swojego życia? Jezus okazał najwyższe zaufanie Szymonowi, synowi Jona, powierzając misję budowania Kościoła, a właściwie misję zwołania tych, którzy będą gotowi zaufać prawu mentalnemu, dzięki czemu bramy piekielne, zwątpienie, lęki, zgubne przekonania nie zdołają zasiać w ich umysłach błędnej perspektywy. Ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. Wiara, zaufanie jest tutaj porównywana do skały, czyli twardego, solidnego materiału, na którym opiera się wszelkie manifestowanie. Wiara zaś jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Dzięki niej to przodkowie otrzymali świadectwo. Przez wiarę poznajemy, że słowem Boga światy zostały tak stworzone, iż to, co widzimy, powstało nie z rzeczy widzialnych. Jak najbardziej jest możliwym osiągnięcie rzeczywistości, której nie można ani zobaczyć, ani dotknąć, ani doświadczyć za pomocą zmysłów fizycznych. Wielkie zaufanie to oznaka świadomości rzeczy niewidzialnych oraz bycia pewnym ich istnienia, pomimo że jeszcze nie przybrały formy fizycznej. Inaczej mówiąc, wiara to świadomość rzeczywistości duchowej, a także atrybutów umysłu, dzięki którym obejmujemy te niewidzialne rzeczywistości świadomością. Musimy zrozumieć, że umysł tworzy tak zwane rzeczy realne, czyli te fizyczne. Czasami lekceważąco mówimy, to tylko myśl, ulotna jak myśl, to tylko koncepcja, nie zdając sobie sprawy z tego, że ta myśl i koncepcje kształtują nasze życie i nasz świat. Wiara to zdolność umysłu uświadamiania sobie mocy kształtowania energii w dowolne rzeczywistości, rzeczy lub okoliczności. Ktoś składa tobie propozycję i jest w twoich oczach wiarygodny. Mówisz więc do niego, tak, to może się udać, wierzę w to. Ktoś przekonuje ciebie swoją postawą, sposobem bycia i mimo, że dopiero co zostaliście sobie przedstawieni, myślisz sobie, temu człowiekowi można zaufać. Co to oznacza? Że pewne cechy ludzi lub spraw przyciągnęły cię, a ściślej mówiąc, poziom ich energii kompatybilny z twoim i rozpoczęły konstruktywną pracę w twoim umyśle.
Co to za praca? To praca nad uczynieniem propozycji, pomysłów lub obecności człowieka doświadczeniem w twojej świadomości. Charakter człowieka oraz cechy rzeczy, w tym przykładzie propozycji, stają się dla ciebie istotne. Rola wiary, zaufania polega na nadaniu abstrakcyjnym pomysłom lub relacjom konkretnych form w energii, stając się faktami świata fizycznego. W Piśmie Świętym znajduje się wiele przykładów wzrastania duchowego dzięki wierze. Z pierwszego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza dowiadujemy się, że anioł pański powiedział Zachariaszowi i Elżbiecie, że będą mieli syna, któremu nadadzą imię Jan. Zachariasz składał wtedy ofiary kadzenia na ołtarzu jako kapłan. Ta czynność oznacza, że gdy umysł zwraca się ku sprawom duchowym, otwiera dostęp do informacji pochodzących ze świata wysokich wibracji, nieba. Palenie kadzidła symbolizuje uduchowienie. Zachariasz reprezentuje zdolność postrzegania, a Elżbieta zdolność przyjęcia wiadomości pochodzących wprost od ducha. Kiedy te dwie zdolności są aktywne podczas modlitwy lub medytacji, dusza otwiera się na wyższą myśl lub aniołów, którzy przynoszą obietnicę nowego stanu świadomości. Zachariasz zwątpił w realność posiadania syna, ponieważ Elżbieta była bezpłodna, a na dodatek starszą kobietą, tak jak zresztą i Zachariasz. Dlatego, że zwątpił, Zachariasz stał się niemy. Oznacza to, że kiedy co prawda dostrzegamy duchową prawdę, rzeczywistość, ale w nią wątpimy, opóźniamy jej fizyczne urzeczywistnienie. Nie może ona zostać określona, nazwana, sprecyzowana ze względu na wątpliwości. Elżbieta ukryła się na pięć miesięcy, ale gdy w duchu zaczynasz odczuwać, że dojrzewa w tobie nowy stan świadomości, stan mentalny, wówczas odzyskuje ona możliwość nazywania. Zachariaszowi zostanie przywrócona mowa. Rola zaufania w życiu człowieka jest bardzo wyraźnie widoczna w zwiastowaniu. Anioł mówi Maryi niesłychane, niewyobrażalne rzeczy, więc nie dziwi jej logiczne wobec tego pytanie: jakże mam urodzić syna, skoro jeszcze nie obcowałam z mężem? Gdy anioł Gabriel oznajmił, że dla Boga nie ma nic niemożliwego, Maryi to wystarczyło, przestała się bać, bo w pełni zaufała. Józef również uwierzył w niewiarygodne słowa anioła dotyczące poczęcia syna Maryi. Jakież wielkie musiało być zaufanie, żeby uwierzyć, że ciąża nie jest wynikiem jej zdrady. Czy ty byłbyś w stanie w ogóle uwierzyć tak niewiarygodnym słowom? Te biblijne historie dowodzą, że kiedy zawierzamy się całkowicie duchowi, możemy działać bez konieczności rozumienia wszystkiego do końca. Dzięki wierze, zaufaniu bez reszty, nawet nie rozumiejąc tego, co się dzieje i zasad nimi rządzących, przynosi nam plon obfitszy, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić.
Nie bój się mocy, która jest w tobie, która działa na poziomie ducha, energii. Gdy jesteś przekonany co do jakiejś sprawy, do jakiegoś celu, którą podpowiada twoja intuicja i wiesz, że jest prawdziwy, dobry, korzystny, trwaj w tym przekonaniu, a urzeczywistni się. Oto sposób, w jaki głęboka wiara, zaufanie oddziałuje, to jest prawo żywego, stwarzającego słowa.